Powiedz, jak często się gubisz, siedząc myślisz, że już masz dość tych myśli głupich. Starasz się utrzymać równowagę w sobie, mówisz, zostałem sam. Problemy są twoim wrogiem, bo do studni bez dna wpadłeś, lecisz i płaczesz. Wyjść to teraz problem, a ty ich masz masę. Jestem tu, w komecie, siedzę z ziomkiem Maćkiem, mogłeś być z nami, jednak los chciał inaczej. Ja muzykę ty wybrałeś, bogactwo między nami jest różnica. Jak w zadaniu z matmy, ja wolnością oddycham, nie tlenem z klatki, nie szukam rówieśnika, wszyscy są tacy sami, nie ma wyższych, inność jest kolorami, nie ma silniejszych od silnych, chodzimy parami, są wolniejsi i szybsi, są tacy jak my, też tacy z telewizji, nie ma takich jak ty. Gdy ja mam kilka pytań, szukam takich jak my, żeby zapytać, czy gdy zapytam takich jak oni, to przez brak odpowiedzi nie spocą się dłonie. Gdy ja mam kilka pytań, w takich jak wy, odpowiedź widać, a gdy mnie ktoś zapyta, to odpowiedź będzie ostra jak chili papryka. Coś jeszcze pamiętam, a jeden kolo nie mieszkał w Kętach, raczej był z wioski obok. Mówił coś o skreczach, jaki to ja ziom jął, że w miesiąc 3000 zarobi lekko, więc pytam o jego imię. Mówi, że Stefan koleś, ja chwilę, albo biję mu po skrętach, spytał, czy coś nawinę. Myślę spoko, nie stój tyłem, tylko patrz na mnie. Ty wiejska cioto, czekaj chwila, puszczę z kija. Ty weź i nabij, Stefan usiadł, słyszałem jak dzwonił do mamy, wróciłem, siedzi dalej i co to rozkminia? Pytam stary, czy ty wiesz, co w ręce trzymasz? A on, że z moją siostrą na gadu gadu klikał, pisała, że ma brata, co w studiu spędził pół życia. Mało lat jeszcze pewnie, leje po piwnicach, dla niego to za dużo było lówkę podtrzymać. Gdy ja mam kilka pytań, szukam takich jak my, żeby zapytać, czy gdy zapytam takich jak oni, to przez brak odpowiedzi nie spocą się dłonie. Gdy ja mam kilka pytań, w takich jak wy, odpowiedź widać, a gdy mnie ktoś zapyta, to odpowiedź będzie ostra jak chili papryka. Powiem jeszcze o kilku takich z miasta typa, tacy od hip-hopowców do noży po boiska. Kiedyś siedząc razem pytałem, co u was, mówili spoko men, co u ciebie, a luzik. Teraz nawet się ma ciężko, Jezus wykrztusi. Jeśli milczenie tak męczy, to słabość będzie dusić. Nie będę pytań zadawać i przestanę mówić. Nie będę odpowiadał na wasze pytania. Mam przyjaciół, ludzi wartych uznania. Nie siedzi we mnie anioł, ale w was widzę diabła. Cienie wam się zlewają w jedną kroplę kłamstwa. Wyjebane mam i my na te wasze zagrania. Chcąc spełnić błędy, trzeba umieć je naprawiać, a błędy w systemie nie moja już działka. Ważne, że mój i moich ludzi system działa. Ja muszę już iść, ty naucz jarać Stefana. Gdy ja mam kilka pytań, szukam takich jak my, żeby zapytać, czy gdy zapytam takich jak oni, to przez brak odpowiedzi nie spocą się dłonie. Gdy ja mam kilka pytań, w takich jak wy, odpowiedź widać, a gdy mnie ktoś zapyta, to odpowiedź będzie ostra jak chili papryka. Gdy mam kilka pytań, mam kilka pytań, kilka pytań, szukam takich jak Żeby zapytać.